Hej, jestem Maciejem z firmy Eonea. Na tapecie program Płatnik. Jak stworzyć backup bazy danych i później skutecznie go odtworzyć? Zapraszam! Jako środowisko testowe mamy dwa identyczne komputery z Windowsem 10 i zainstalowanymi płatnikami. Oba mają dostęp do jednego katalogu, który będzie nam symulował jakby na przykład pendrive'a, którym byśmy przenosili dane i za chwilę przeniesiemy na krzyż dane z jednego do drugiego. Są dwa, ponieważ są dwa różne sposoby zapisu danych w programie Płatnik. Jeden tak zwany MS Access, drugi MSSQL. Brzmi nieco skomplikowanie, ale zaraz wszystko wytłumaczę. Pierwszy MSSQL. Żeby się dowiedzieć, jaki mamy typ bazy danych, wystarczy, że klikniemy bądź w tym miejscu, bądź administracja ustawienia bazy danych. W jednym wypadku jest to MSSQL. Tutaj pokazuje nam, przepraszam, MS Access, moja pomyłka. I nic więcej, nic mniej, tylko składowanie danych w jednym konkretnym pliku. Jest to dosyć proste rozwiązanie, polecane, jeżeli mamy sami pracować na płatniku. Dużą zaletą jest po prostu prostota z kopiowaniem takiej bazy danych, co zaraz pokażę. Jej wadą jest to, że nie jesteśmy w stanie w prosty sposób współdzielić, bądź też wielu osób naraz pracować na bazie płatnika. Drugim sposobem jest MSSQL. To jest wówczas praca na bazie danych MSSQL. Wówczas dużą zaletą tego jest, że wiele komputerów naraz może łączyć się do tej bazy danych i równolegle na tym pracować. Wadą jest to, że nieco trudniej na przykład zrobić kopię czegoś takiego w sposób prosty, ale zaraz to pokażę. Czyli jaką mamy bazę danych, to już wiemy. I teraz tak, żeby skopiować MS Accessa, wystarczy skopiować ten plik. Żeby skopiować bazę danych na MS SQL-u, potrzebujemy nieco więcej informacji. Większość mamy tutaj. Nazwa serwera, desktop V206 1N7 to jest serwer. Na ogół będzie to właśnie ten komputer, na którym jesteśmy. Łamane na SQL Express to jest nazwa tej bazy, tej instancji serwera, z której korzystamy. Nazwa bazy danych płatnik to jest nazwa bazy danych, którą będziemy chcieli skopiować.
Tryb autoryzacji. Tu mówi nam, w jaki sposób uwierzytelniamy się w bazie danych. W tym wypadku jest to po prostu użytkownik ten użytkownik komputera. Teraz tak, żeby obsługiwać, nie potrzeba żadnych dodatkowych narzędzi, żeby obsługiwać MS Accessa, żeby obsługiwać MS SQL Server, niestety potrzebujemy narzędzie. Można je dosyć łatwo ściągnąć, jeżeli go nie mamy. MS SQL Management Studio. Klikamy tak, download, ściągnie nam się najnowsza wersja, wystarczy ją zainstalować. Ja już ją mam zainstalowaną. Teraz tak. Najpierw rozpoczniemy od kopii MS Accessa. Ważna sprawa, najpierw zamykamy. Znajdźmy ją. Najpierw ją znajdziemy. Program data. Zwróćmy uwagę, że ona jest na troszeczkę jaśniejszy kolor. To jest dlatego, że ona jest domyślnie niewidoczna. Żeby ona była widoczna, musimy kliknąć tutaj. Normalnie nie zobaczymy tego. Proszę bardzo. Program data. Normalnie tego nie zobaczymy. Musimy kliknąć widok i pokaż ukryte elementy. Dopiero wówczas będziemy mogli w sposób prosty tam wejść. Poruszamy się po ścieżce Access, Asseco, przepraszam, Poland, płatnik, baza. I mamy dwa pliki. Z tym, że najpierw zamkniemy płatnika. Już mamy jeden plik. Wystarczy go skopiować. Tak, to jest tak proste. To wystarczy tyle zrobić. Za chwileczkę pójdziemy dalej. Żeby skopiować plik z MS SQL-a, musimy połączyć się do właściwej bazy danych. Zwróćcie tutaj uwagę, on domyślnie wpisał dobre dane, ale gdyby były z tym problemy, to dokładnie tu jest informacja, jaki jest serwer i slash jaka jest instancja bazy danych. Zwróćmy uwagę tutaj Windows Authentication, czyli te same poświadczenia co z Windowsa. Gdyby były problemy z dostępem, warto użyć przy uruchamianiu prawym przyciskiem Uruchom jako administrator. To czasem rozwiązuje problemy z brakiem dostępności, z brakiem uprawnień. W tym wypadku to nie będzie potrzebne. Robimy connect. I tutaj mamy bazę programu Płatnik. Prawy przycisk, Task, Backup. Domyślnie będzie to ścieżka. Ja ją sobie skopiuję. Otworzymy ją. Program Files, Microsoft SQL Server, MSSQL i tak dalej. Jest czysta. Czyli baza danych, jaką chcemy skopiować, full backup. OK. Skończone. Poszło to dosyć szybko. Proszę bardzo, pojawiła się tutaj. I wrzucamy bazę danych. Zwróćcie uwagę, że w obydwu miejscach jest dokładnie to samo widoczne. W porządku. W tym momencie na tym komputerze, gdzie była baza MSSQL, odtworzymy z Accessa, a na tym, gdzie była Accessa, otworzymy z MSSQL, żeby pokazać, jak na krzyż to zrobić. Z prawej, proszę bardzo, mieliśmy na MSSQL-u. Zamykamy płatnika. A w sumie niepotrzebnie, ale dobra. Zamknęliśmy płatnika. Tutaj jeszcze otworzę, żeby pokazać, co jest w środku. Aktualizacja to chwilę może potrwać. W międzyczasie, ok. Na tym serwerze, który był na MSSQL-u, mamy firmę, która się nazywa Company SQL, żeby nam się coś nie pomyliło. Zamykamy i w tym momencie robimy tak. Administracja, ustawienia baz danych, zmieniamy bazę, czyli jakbyśmy mieli nowy zainstalowany płatnik, wskaż istniejącą bazę danych.
To skopiujemy sobie, powiedzmy, na pulpit. Dobrze. Microsoft Access. A, tutaj w międzyczasie otworzymy. Płatnik. Tutaj, żeby sprawa była czysta, nazywa się Company Access. OK. Tutaj zmienimy pulpit, czyli wskazujemy to miejsce, gdzie przełożyliśmy plik z Accessem. W tym przypadku jest to pulpit. Hasło bazy danych. Hasło bazy danych powinno być nam znane, jeżeli nie jest nam znane, jest ono do wyciągnięcia albo przy pomocy chociażby koali, albo znaczy to już może być bardziej skomplikowane, albo z rejestru. W każdym razie, jeżeli się zna, to dobrze, jak nie, nie ma tragedii, ale jest to nieco bardziej skomplikowane. Czyli wskazujemy plik z bazą danych i hasło potrzebne do rozkodowania. Płatnik. Proszę bardzo. To było tak proste w wypadku MS Accessa. Skopiowaliśmy plik, odtworzyliśmy, wszystko działa. W wypadku odtworzenia MS SQL-a jest to nieco bardziej skomplikowane, ale też bez przesady. Otwieramy wspomniane narzędzie. Musimy się połączyć do bazy danych. Jak już wspomniałem, domyślnie ma te dane, ale również wiadomo, skąd je wziąć. I sposób autoryzacji Windows Authentication Connect. Database, nie ma żadnych baz danych. Żeby odtworzyć teraz tutaj tą bazę danych, prawy przycisk Restore Database. Będziemy ją odtwarzać, klikamy Device, czyli konkretne urządzenie. Tutaj wskażemy po prostu plik. Tutaj wskażemy po prostu plik z naszą bazą danych. Przeniesiemy go. Już tu go mamy. Dobrze. To jest miejsce, w które przeniosłem plik płatnik backup skopiowany wcześniej, wyeksportowany wcześniej z MS SQL-a.
Tutaj musimy go wskazać. Program data, Asseco, płatnik, baza. Ja tu go wrzuciłem, może być w innym miejscu. OK. Czyli tutaj teraz wskażemy plik, który wcześniej tu przynieśliśmy, wyeksportowany z poprzedniego serwera. Wskazujemy, klikamy OK. Jest przygotowany. Warto wcześniej zrobić Verify Backup Media. Backup Media Verified Successful, wszystko się zgadza. Mamy tutaj informację, co było robione, z jakiego, jaka baza danych, kiedy było robione. Wystarczy, że klikniemy OK. I to było dosyć szybkie, ponieważ w tej bazie praktycznie nic nie ma. Co teraz się stało? Zaimportowaliśmy płatnika do bazy danych. Proszę bardzo. Teraz mamy go w bazie danych. Teraz, znaczy bazę danych płatnika zaimportowaliśmy do bazy danych. Teraz musimy podłączyć naszego płatnika do tej samej bazy danych. Tutaj zwróćcie proszę uwagę, on jest na chwilę obecną na Accessie. Zmień bazę danych. Wskaż istniejącą bazę danych. Tym razem będzie to SQL Server. Żeby tutaj wskazać, zrobimy coś takiego. Właściwości i tu mamy dokładną informację. Nazwa serwera i jaka instancja MSSQL. Baza danych, nazwa płatnik. To jest ta nazwa, którą mamy tutaj. Klikamy dalej. Użyj autoryzacji systemu Windows. Domyślnie tak. Jeżeli instalujemy to na swoim własnym komputerze, na którym jesteśmy. Wynik, płatnik, przenieśliśmy company SQL. OK, czyli pokazałem, jak przenieść z jednego na drugi, zarówno w wypadku bazy MSSQL, jak i w wypadku MS Access. Tak oto z sukcesem zrobiliśmy backup i skuteczne odtworzenie bazy danych programu Płatnik. Tak, w woli informacji, przenoszenie między SQL-em a MS Accessem jest możliwe, ale czasem bywa znacznie bardziej skomplikowane.
Co do kopii, co jest chyba najważniejsze, pewnego rodzaju automatyczne kopie. W wypadku MS Accessa wystarczy po prostu zadbać, żeby ten plik był gdzieś kopiowany w jakiś sposób półautomatyczny, automatyczny, czy przez jakiś Dropbox, OwnCloud, czy Nextcloud, czy cokolwiek przyjdzie nam do głowy. W wypadku MS SQL, no i tu już jest sprawa nieco bardziej skomplikowana, powinny, żeby to robiły automatyczne skrypty, to już jest troszeczkę bardziej skomplikowane. Ale pamiętajcie, zawsze dbajcie o to, żeby mieć backup taki czy inny. Zawsze proszę Was, miejcie backup, <laughs> zabezpieczmy się wcześniej, a nie po fakcie. Jeżeli się podobało, dzięki, że zostaliście do końca, łapka w górę. Hej!